Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii boosterowej, seria boosterowa 2025, a głównym tutaj aktorem będzie Utrai JS-9. Booster, o który kilka osób już pytało. Cóż, 1500 A prądu szczytowego niby ma być. Zobaczymy, czy odpali to Borę. Boryna ma, jak widać, akumulator w bardzo dobrej kondycji. Napięcie baterii to jest całe 1,987 V, więc no, jest rewelacyjnie. Bierzemy nasz boosterek, bierzemy kable smart. Już takie do końca smart to one nie są. Wkładamy w otwór. Może się uda. Udało się, diody migają. Podłączamy masa. Zaraz podłączymy prąd, tylko zobaczę, gdzie ja dałem klucz. Dobra, klucz mam na szczęście. Ach, kurwa. Oczywiście za mało rąk. Oczywiście wszystko musi rozpraszać. No to jeszcze raz podłączamy plus, minus. Booster złapał. Zobaczcie, 16,6 V. To jest trochę dużo. Ale to jest i tak śmietnik, jak się coś stanie, nawet z Boryną, to wiadomo co i w co. Dajemy sobie na neutralny. Wypierdalać z tym radiem. Nie mam zamiaru tego słuchać. W każdym razie palimy. Odpaliła bez problemu za pierwszym strzałem. Ale jak widzicie, jak skończył się tylko prąd, od razu kibel. Oj, Boryna, Boryna. Czerwona lampka, standard. Szkoda, że nie ma przycisku reset. To jest taki minus tych boosterów wszystkich. W starych niektórych były i to było dobre. A tak musisz to rozpinać. Cholerstwo. Jeszcze raz. Jedną ręką to się cudownie robi po prostu.
Nie, muszę sobie znaleźć jakiegoś operatora jeszcze dodatkowego. Znów wpuściło 16 V. Dużo, naprawdę dużo. Jeszcze raz odpalamy. No i Bora chodzi. Aż powerbank nie zabierze zasilania. No, tam są jaja z klemami i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu trzeba z tym żyć. W każdym razie do benzyny 1.6 jak najbardziej się nadaje. No cóż. Dobra, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to standardowo łapa w górę mile widziana. Jeżeli lubicie takie treści, lubicie serię boosterową i chcecie więcej takich, to zachęcam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jeżeli chcecie, żeby było więcej materiałów, więcej boosterów, to macie możliwość wsparcia kanału również poprzez serwis Buy Coffee 2. Dzięki temu, jak postawicie wirtualną kawę, będzie wiadomo, będą pieniądze na boostery, będą się boostery pojawiały do testów. A tymczasem trzymajcie się, ja to składam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!